Znasz to uczucie, kiedy wszystko w tobie krzyczy: mam dość, dość gier, dość tej manipulacji, dość udawania, że nic się nie dzieje. Patrzysz na tę osobę i myślisz: muszę w końcu postawić granice. Muszę pokazać, że nie można mnie tak traktować. Ale jak? Zaraz opowiem ci o tym, jak naprawdę postawić narcyza na swoim miejscu. Tak, byś to ty wyszła z tej walki silniejsza. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat jest ci bliski, zasubskrybuj kanał Zrozum Siebie. Tu rozmawiamy o tym, co trudne, ale prawdziwe. I uczymy się dbać o siebie.
Ważne przypomnienie. Pamiętaj, że narcyzm to nie kwestia płci.
Tu mówimy o zachowaniach, o schematach, nie o kobietach ani mężczyznach.
Narcyz może mieć każdą twarz i każdy głos.
A jeśli mówimy on albo ona, to tylko dla uproszczenia, bo schematy nie mają płci. Prawda jest taka, gdy mamy do czynienia z narcyzem, pojawia się naturalna potrzeba odbić piłeczkę, pokazać pazurki, odpłacić tym samym. Skoro on rani, ja też potrafię. Skoro on krzyczy, to ja też podniosę głos, tylko że wtedy wchodzisz w jego grę. I wiesz co? W tej grze to on zawsze ustala zasady. Narcyz kocha konflikt, żywi się nim, potrzebuje widowni, potrzebuje twojej reakcji. Nawet jeśli krzyczysz, dajesz mu dokładnie to, czego pragnie, swoją energię. A kiedy reagujesz złością, żalem, próbą wytłumaczenia się, stajesz się tylko tłem do jego przedstawienia. A teraz wyobraź sobie coś zupełnie innego. Nie odpowiadasz, nie tłumaczysz się, nie kłócisz, nie udowadniasz, że masz rację. Po prostu nie wchodzisz w to. Jesteś jak szara skała, spokojna, pewna siebie, nie do ruszenia. Narcyz tego nie znosi, bo nie wie, jak zareagować, gdy nie dostaje swojej dawki emocji. I nagle to ty przejmujesz kontrolę, nie przez krzyk, ale przez spokój. I to jest właśnie sposób, by postawić narcyza na swoim miejscu, nie grając według jego zasad.
Kiedy on mówi, zachowałaś się głupio, ty odpowiadasz, rozumiem, że ci się to nie podoba. Albo widzimy to inaczej. I tyle. Żadnych wyjaśnień, żadnych dramatów. Kiedy próbuje błyszczeć przy znajomych i opowiadać o waszej idealnej relacji, nie przytakujesz, nie poprawiasz makijażu, patrzysz spokojnie, bez komentarza. Twoja cisza mówi więcej niż słowa. Kiedy stara się być uroczy, rozmawiać o rzeczach, które jego zdaniem są fajne i lekkie, nie musisz się w to angażować. Możesz uprzejmie się uśmiechnąć, ale twoja twarz mówi: nie dam się wciągnąć. Wiesz, kim stajesz się wtedy? Kimś, kto nie potrzebuje niczego udowadniać. Kimś, kto już wie, kim jest i nie oddaje tej wiedzy w cudze ręce. Twoje granice nie krzyczą. One są stabilne, ciche, silne. To nie znaczy, że nie boli, ale oznacza, że nie dasz się już używać, a to ogromny krok. Może myślisz teraz, ale przecież on nigdy nie przestanie próbować i masz rację. Tyle, że już nie chodzi o niego. Chodzi o ciebie. Bo najlepszy sposób, żeby postawić narcyza na swoim miejscu, to nie próbować go zmieniać, tylko zmienić to, co ty dajesz z siebie. Przestać być źródłem. Przestać być widownią i zamiast walczyć, wybrać pokój. Twój pokój, twoje zasady, twoje życie. Dziękuję, że zostałeś, zostałaś do końca. Jak widzicie, nasz kanał rozwija się. Nie mieliśmy pojęcia, że tak szybko się rozwinie, gdy zakładaliśmy nasz kanał dziesiątego marca. Mamy tak wiele tematów, które chcielibyśmy opracować, nie tylko z zagadnień narcyzmu, ale generalnie z psychologii, relacji, związków, ale też radzenia sobie z samym sobą. I pewnie nam się to uda, bo jesteście wy. I to wy dajecie nam motywację do dalszego działania. Dziękujemy jeszcze raz.